Witajcie, tutaj Gosia Twardo ze zdrowozakręceni.pl. Jakiś czas temu zafascynowałam się takim trendem jak minimalizm i dzisiaj chciałabym opowiedzieć o trzech powodach, dla których właśnie zafascynował mnie ten trend. Pierwszy to jest taki, że zdałam sobie sprawę z tego, że nie żyję własnym życiem. Już od najmłodszych lat byłam zachęcana do tego, żeby uczyć się jak najlepiej, po to, żeby pójść na jak najlepsze studia, a później zdobyć jak najlepszą pracę, czytaj taką pracę, w której będę mogła zarobić dużo pieniędzy. No i nigdy nie było w tym mowy o tym, żeby szukać sobie pracy takiej, która dawałaby radość, która byłaby zgodna z naturalnymi umiejętnościami. Przez wiele lat żyłam w takim przekonaniu, tak silnie zakorzenionym w naszej kulturze, w naszym społeczeństwie, że rzeczy dają radość, że kupowanie dużych mieszkań albo jeszcze lepiej domów, drogich samochodów, drogich ubrań, drogich kosmetyków, <laughs> drogich gadżetów elektronicznych itd., itd. Ma sens i że to daje radość. W pewnym momencie zorientowałam się jednak, że tak nie jest. <laughs> Poczułam się jak chomik w kołowrotku. Chomik bardzo dużo energii wkłada w to, żeby szybko przebierać łapkami, kółko się kręci, wiruje wokół niego, świat wiruje wokół niego, a chomik tak naprawdę stoi w miejscu. I ja poczułam się tak samo. W momencie, kiedy zdałam sobie z tego sprawę, zorientowałam się, że właśnie w czymś takim biorę udział, to postanowiłam natychmiast zaprzestać kupować rzeczy takie, które tak naprawdę nie są mi potrzebne, a tylko karmią ego. I po pewnym czasie zorientowałam się, że jeżeli wydaję mniej, to też mogę mniej pracować, <laughs> w związku z czym pracuję tak do około 14, a zaoszczędzony czas mogę poświęcić na to, co tak naprawdę daje mi radość, między innymi właśnie na prowadzenie tego bloga, który jest moją pasją i daje mi dużo radości. Drugi powód, dla którego zainteresowałam się minimalizmem, to jest taki, że ja nie lubię sprzątać. Ale z drugiej strony nie lubię, gdy jest bałagan, więc tutaj szukałam sposobu na to, jak można by to zrobić, żeby właśnie mieć porządek, ale jednocześnie nie poświęcać na to zbyt dużo czasu. No i kiedyś wpadł mi w ręce artykuł o książce Marie Kondo Magia sprzątania. Okazało się, że ta książka jest w naszej bibliotece, wypożyczyłam ją i zaczęłam czytać. Książka ta zrobiła na mnie tak duże wrażenie, że już w trakcie sprzątania postanowiłam zrobić porządek ze swoimi ubraniami.
Zgodnie z zaleceniami autorki przyniosłam wszystkie ubrania z całego domu i ułożyłam na jednym wielkim stosie w sypialni. Takie jest zalecenie. Po prostu według właśnie tej metody proponowanej przez Marie Kondo rzeczy, które posiadamy, sprząta się nie według miejsca, gdzie leżą, tylko właśnie według kategorii. Jeżeli przeglądamy na przykład ubranie, to wszystkie, absolutnie wszystkie muszą się znaleźć w jednym miejscu i wtedy je przeglądamy. O samej książce i metodzie Marie Kondo opowiem w innym filmie, bo to jest bardzo ciekawa, ciekawa metoda. No więc jak już przejrzałam te swoje ubrania, bardzo dużo z nich wyrzuciłam, a resztę poukładałam. Każda rzecz dostała swoje miejsce. Takie jest też właśnie zalecenie autorki, aby rzeczy, które z nami zostaną, otrzymały swoje miejsca. No i jak to zrobiłam, to zorientowałam się, że tak naprawdę mniej znaczy lepiej, bo po tym procesie odniosłam ogromne korzyści. Skończyły się poranne krzyki pod tytułem nie mam się w co ubrać, tutaj są same szmaty, tu nic do niczego nie pasuje. Po prostu otwieram szafę, mam tam same ubrania, które lubię i ponadto też taka jeszcze dodatkowa korzyść to taka, że ja po prostu już niczego nie szukam. Tak jak powiedziałam, wszystkie ubrania mają miejsce, w związku z czym jak sobie wymyślę jakiś strój i jest mi potrzebna jakaś rzecz, to jeżeli nie ma jej na miejscu, na którym powinna być, to po prostu nie tracę czasu na szukanie, wymyślam coś innego. No i właśnie jak się zorientowałam, że tak łatwo poszło mi z ubraniami i tyle korzyści odniosłam, no to zaczęłam przeglądać cały dom. Przejrzałam papiery, książki, również według tej samej metody bibeloty, czyli tak zwane te durnostójki, które tak naprawdę nie są do niczego potrzebne, a tylko zbierają kurz. No i po całym tym procesie, jak tak przejrzałam cały dom, to uznałam, że osiągnęłam swój cel, bo sprzątanie trwa, diametralnie skróciłam czas sprzątania, więc osiągnęłam swój cel. Po całym tym procesie sprzątania zdałam sobie sprawę z tego, że jesteśmy narażeni na ogromne ilości reklam codziennie. To jest tak jakby taka rzeka, która płynie do nas i nie jesteśmy w stanie się temu przeciwstawić. I ten przekaz reklamowy mówi nam, że jeżeli mamy jakiś problem, to koniecznie musimy coś dodać do swojego życia, to znaczy kupić jakiś produkt lub usługę, który rozwiąże nasz problem. A ja zdałam sobie sprawę z tego, że tak naprawdę eliminowanie, odejmowanie daje szczęście. <laughs> Mamy wtedy więcej spokoju, więcej tak jakby takiego uporządkowania, jest prościej. Trzeci powód jest taki, że zdałam sobie sprawę z tego, że umrę. Ja wiem, że to nie jest nowość, prochu nie odkryłam, to jest oczywiste, wszystkich nas to kiedyś spotka, ale w momencie, gdy sobie tak to głęboko uświadomiłam, gdy ta myśl mnie oświeciła, to oczyma wyobraźni zobaczyłam moje dzieci, jak przez wiele tygodni, a może nawet i miesięcy sprzątają rzeczy, które po mnie zostaną, bo wiadomo, że jeżeli mnie już tutaj nie będzie, oni nie będą chcieli z większości rzeczy, które po mnie pozostaną, korzystać, w związku z czym będą musieli się tego po prostu pozbyć. I zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Ja teraz pracuję, <laughs> poświęcam długie godziny na pracę po to, żeby kupić rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebuję, tylko dlatego, że nie wiem, popkultura na mnie to wymaga, a później oczywiście poświęcam na to wszystko czas, poświęcam czas na dbanie o te rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Później zostawię cały ten prezent moim właśnie dzieciom i znowu oni będą musieli poświęcić czas na zrobienie z tym porządku. W związku z czym już teraz postanowiłam zachować się odpowiedzialnie i pozbyć się wszelkiego nadmiaru z domu i ze swojego życia. Wszystkie rzeczy, które teraz będą przychodziły do mojego domu, będą to rzeczy, które rzeczywiście rozwiązują mi jakiś problem, pomagają w czymś, są rzeczywiście potrzebne. Kiedyś przeczytałam taką ciekawą powiastkę filozoficzną. Rzecz dotyczy Diogenesa. Diogenes to jest ten filozof, który praktycznie niczego nie posiadał i spał w beczce. Diogenes kiedyś miał niewolnika i ten niewolnik mu uciekł. A Diogenes nie zadał sobie nawet trudu, aby tego niewolnika poszukiwać. No i znajomi zaniepokojeni zaczęli go pytać, dlaczego nie szuka swojego niewolnika. A on im odpowiedział, że Diogenes posiadał niewolnika, ale niewolnik posiadał Diogenesa. I w chwili, gdy niewolnik uciekł, Diogenes stał się wolny. <laughs> Pamiętajcie, że posiadamy rzeczy, ale rzeczy posiadają nas. Odgruzowanie swojej przestrzeni zewnętrznej to pierwszy krok ku temu, by poznać siebie, odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jestem, czego chcę, jaka jest moja misja, co jest dla mnie tak naprawdę ważne. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli to wideo wydało Ci się wartościowe, podziel się nim ze znajomymi, napisz komentarz, daj lajka i zasubskrybuj kanał, aby mieć informacje, jak pojawią się nowe filmy.